Więc tak, na hali Polonia w dniu dzisiejszym jest co prawda komercyjna impreza Kwiatowa Gala, gdzie można kupić kwiaty, ale jest także akcja Kwiatek dla datek, gdzie dla schroniska dla zwierząt w Częstochowie możecie wpłacić datek i w zamian dostać kwiatek. Ty, to się dobrze rymuje, kwiatek za datek. Można wrzucić do skarbonki, można wysłać im przelew. Ja to zrobiłem i zachęcam. Idzie zima, a dla, o, widać, dla braci mniejszych wsparcie od Częstochowian jest, więc warto częstochowskie schronisko wesprzeć. To się nazywa pomysł. Przyjemne i pożyteczne. Kupcie zielone, dostaniecie zielone. Sami wygrani. Możesz od schroniska dostać gadżety, które są całkiem inne. Torby, koszulki, smycze. A oto skarbonka. Jak widać, powoli już się spokojnie zapełnia, więc myślę, że co? Będzie dobrze. I pamiętajcie, jak możesz, nie kupuj, adoptuj.